Stand up, stand up if you love football.
Inazuma eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Nie ciesz się za bardzo. Nie mamy żadnej pewności, że ten chłopak to właśnie Axel.
To musi być on. A nawet jeśli nie, to i tak musimy zaryzykować. To on.
Pani trener pojechała wcześniej, żeby go odnaleźć.
Tak, ale jak zwykle jeszcze się nie odezwała.
Gdy go poznamy, poproszę, żeby strzelił w moją stronę swoim ognistym tornadem.
Świetnie! To jeden z najmocniejszych i najtrudniejszych do obrony strzałów na świecie.
Ale czy ten chłopak to na pewno Axel?
Mam nadzieję, bo naprawdę bardzo bym chciał go ponownie zobaczyć.
Mniam! Słońce jest takie romantyczne! Czuję się jak podczas króciutkiej podróży poślubnej, prawda, skarbie?
Scotty, co się stało? O nie, co znowu zrobiłeś?
To! Od dzisiaj sypiasz z rybami, mały żartownisiu!
Smarkacz!
Wracaj tu, ty łapserdaku!
Nic poń!
Przed nami wyspa Agado. Łódź cumuje tylko przez dziesięć minut. Dziękujemy za wspólny rejs.
Jazda! Turbo tsunami! Fala mi się skończyła, człowieku! Właśnie tak!
Wielki pojedynek na Morzu Południowym!
Ach, dobra, no to teraz pytanie, na północ czy na południe?
A, potworny upał.
Wow! Widać rafę koralową. Jest ogromna i kolorowa.
Rozumiem, że to ekscytujący widok, Willy, ale nie wypadnij za burtę.
O nie!
A, a niech to licho! A, człowiek za burtą!
A, nie, nie, nie umiem pływać! A, a, niech ktoś mnie uratuje!
Na szczęście ktoś mu pomógł.
O rany! Co to za chłopak?
To było głupie.
To nie było specjalnie. Po prostu chciałem lepiej przyjrzeć się rafie.
Chyba nawet chciałeś ją dotknąć. Kimkolwiek jesteś, dziękujemy za uratowanie naszego przyjaciela.
Luzik, to dla mnie żaden problem.
Słuchajcie, czy możemy nie robić z tego takiej wielkiej afery?
Jesteś dziwny. Oceanu nigdy nie należy lekceważyć.
Mm.
W mgnieniu oka może odebrać ci życie. Trzeba traktować go z pokorą i szacunkiem.
A, przepraszam.
Na szczęście nic się nie stało. No to narka, ludziska.
A...
Narka!
Następna łódź będzie jutro?
Myślałem, że przypływa tu więcej niż jedna dziennie.
To twoja wina, Niezdaro!
O, odczep się ode mnie, o mało nie utonąłem!
Przez swoją własną głupotę!
W takim razie będziemy chyba musieli tu przenocować.
Wykorzystajmy ten czas na trening.
No co?
E, trening?
Tylko niby gdzie?
Przyłóżmy się! Boisko jest wprawdzie piaszczyste, ale damy radę! Tak!
Dobra, Mark, strzelam!
Jestem gotowy! Dawaj!
Nie!
Najpierw trzeba otworzyć, a potem złapać i napiąć. Później krok. I BUM! I znów to samo. Niedobrze ją napinam, czy o co chodzi?
Cierpliwości.
O?
Przecież to tak zwany ostateczny sekret, tak? Z całą pewnością nie będzie łatwo go opanować.
O, tak, masz rację. To jest ostateczny sekret. Ciekawe, jak trudne strzały będę mógł bronić, kiedy już go opanuję. <clears throat> Rany, już nie mogę się doczekać! To on!
Hmm? Cześć! Fajnie was znowu widzieć. E, e, nie będziecie chyba grać w nogę na piasku. A zresztą... Róbcie co chcecie.
O? O. O. Dosłownie wyfrunął z oceanu.
Biegnij, Tori! Ręka Magina! Yeah!
Bardzo dobrze, Tori! Następnym razem jeszcze mocniej!
Taki strzał nie zaskoczy nikogo z Akademii Aliusa. E? Su?
E? O co chodzi?
Chciałabyś wykonać razem ze mną motyli trans?
Ha? Dlaczego muszę akurat z tobą?
Dlatego, że obie musimy mieć dużo mocniejszy strzał.
To prawda.
Ha?
Większa ilość różnych zagrań w ataku to większe szanse na wygraną.
Nic z tego, zapomnij. To zagranie wykonuję tylko z moim skarbem.
Tyle, że ono jeszcze nigdy wam nie wyszło.
<laughs> Może to i prawda, ale mój skarb nigdy się na to nie zgodzi. Mam rację, kochanie?
Dlaczego nie?
A!
Przynajmniej spróbujcie, dobrze?
A, rzeczywiście, skarbie, chyba masz rację. Jesteś taki mądry i bystry i znasz się na taktyce. No śmiało, śmiało, Wiktorio! No na co jeszcze czekamy? Musimy natychmiast zacząć trenować.
Jasne.
Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie im to wspólne zagranie.
To może być niezła kombinacja.
Kto wie?
Zobaczmy, czy się uda!
Dobra.
Motyli!
Spudłowałam.
Strzał był o wiele za mocny.
O, a. O, o.
O rany! Nic ci się nie stało?
Czy mogę wiedzieć, kto kopnął tę piłkę?
Ja ją kopnęłam.
Zaczekaj!
Wielkie dzięki.
A?
Mało brakowało, a przespałbym genialne fale. Byłbym wściekły, gdybym ich nie wykorzystał.
Z twoim nosem wszystko dobrze?
Luzik, nic mu nie jest. To pryszcz w porównaniu z kopniakiem, którego dostałem od oceanu. Na razie.
Nie rozumiem tego kolesia.
Hmm? O.
Hmm? Hmm? <laughs> Ciekawe.
Dobrze się bawiłeś?
Nie rozumiem pytania.
Och, nie pogrywaj tak ze mną.
Grałeś przeciwko drużynie Raimona, z tego co wiem, jako drużyna Genesis.
Ta nazwa nie ma żadnego znaczenia.
Czyżby?
Myślę, że ta jedenastka z Raimona to bardzo ciekawa drużyna. A zwłaszcza ten ich bramkarz Mark Evans. Chłopak ma ducha walki.
Przecież pokonałeś go z łatwością.
<laughs> Zrozumiesz, gdy zagrasz przeciwko nim.
To prawda, że masz w tej chwili przewagę. Jesteś też w dogodnej sytuacji, lecz na twoim miejscu byłabym czujna.
Dziękuję, skorzystam z twojej rady.
<laughs> Zobaczysz, że wkrótce twoje miejsce na podium zajmą ci z Prominence.
Nie byłabym taka pewna. My w Diamond Dust nie oddajemy nikomu raz zdobytego pola.
<laughs> Mark Evans, mówicie.
Spróbujmy razem jeszcze raz!
Chętnie, dobry pomysł.
Ha! Motyli trans! O!
Naprawdę bardzo mocny strzał! A!
Troszeczkę mnie zaskoczyliście. Piłkę zobaczyłem dopiero w ostatniej chwili.
Hej, zaczekaj!
No?
Umiesz też grać w piłkę nożną?
Nigdy wcześniej nie grałem.
Huh? Nigdy nie grałeś? Skoro tak, to powinieneś spróbować.
Tak myślisz?
Popisałeś się przed chwilą genialnym strzałem. Jestem przekonany, że piłka ci się spodoba.
<laughs> Jakoś nie wydaje mi się, a poza tym jestem surferem.
Nie zagrasz nawet jednego meczu?
Nie, nie mam ochoty.
Mm, o cóż, trudno.
Bardzo dobrze, że odmówił. Przecież to amator, a nawet najzdolniejszy amator nie jest w stanie grać na naszym poziomie.
Że jak?
Słuchaj, panie surferze, ziomalo El Grande, może i jesteś wysportowany, ale piłka nożna to gra taktyczna, którą bardzo trudno opanować.
Ha! Widziałeś, co zrobiłem? Kopnąłem piłkę jak prawdziwy mistrz.
Szczęście nowicjusza.
Zdenerwował się. O...
W porządku. Dobra, ziomki, spróbuję zagrać w tę waszą piłkę.
Mówisz serio?
Tak, chyba że się tylko ze mnie nabijaliście.
No coś ty, a więc zagrajmy! Sorki, ale... Um, jak się nazywasz?
<laughs> Myślałem, że nie zapytasz. Nazywam się Hurley Kane.
W porządku, Hurley, zaczynajmy!
Świetnie, z przyjemnością. Wystarczy, że kopnę piłkę, tak?
O? A!
To był bardzo dziwny strzał.
E, e. Niewiarygodne! To najsilniejszy strzał, jaki broniłem.
Tak, no właśnie.
Jesteś pewny siebie.
Bez urazy, wiewióreczko, ale piłka nożna w porównaniu z oceanem to kaszka manna.
Ech, nie obrażaj piłki, waleniu!
Niby dlaczego?
Wiktorio, dlaczego gapisz się na niego w ten sposób? Hm? Ha! Wiedziałam!
Co niby wiedziałaś?
Tylko nie udawaj, że nie wiesz.
Hurley!
E, co jest, gościu?
Przejmij podanie!
Na luzie! Hej, nie trafiłem w piłkę?
Nareszcie zrozumiałeś, piłka nie jest taka łatwa.
O!
Dobra, Hurley, spróbuj teraz!
Mam ją! Moja! Co jest?
Kompletne piłkarskie beztalencie.
Ta gra to coś więcej niż tylko kopanie piłki.
No nie! Piłka zachowuje się inaczej, niż bym tego chciał.
Musisz ją wyczuć. Pamiętaj, że piłka jest w ciągłym ruchu.
Chyba masz rację. Dobra!
A! Płomienny taniec!
Miodzio, przejmuję piłkę!
No to jazda! Ja!
Jest moja! Będę strzelał! Ekstra! I to rozumiem!
O rany, jaki wstyd!
Co ty nie powiesz? Hmm?
Co jest? Podkręciła?
Czy on właśnie...
Tak trzymaj, stary, nie odpuszczaj!
Idzie mu coraz lepiej. Prawdę mówiąc, jestem pod wrażeniem.
Najwyraźniej nie jest jakimś tam zwyczajnym surferem.
Gotowa?
No pewnie, pokażmy, na co nas stać! Ja!
Nie tak szybko!
O, nie wierzę!
Bliskie podejście i ściągnąć w swoją stronę. Tak samo jak pływanie na fali.
Nie dam ci się pokonać, morski amatorze.
Cudnie razem wyglądają.
Dobra, spróbujcie jeszcze raz!
Czuję, że tym razem nam się uda.
Na pewno!
Motyli trans!
A co to jest?
Świetnie!
Udało się! <laughs> Tak!
Genialna robota, dziewczyny! Świetny strzał!
O, to było ciekawe.
Hej, Hurley! Teraz ty pokaż, że tak umiesz.
Pewnie.
Podanie!
O, nie!
Ja ją wezmę!
Nie mam zamiaru się poddać.
Co on robi? Dlaczego chce zmusić Hurley'a do strzału? Jude, co ty kombinujesz?
Darren, uważaj!
Te wasze dryblingi są strasznie irytujące. Nie mam zamiaru biegać jak jakiś kurczak i będę strzelał od razu. A? Właśnie tak! Turbo Tsunami!
To jakiś żart?
Dalej, Mark! Obronisz ten strzał!
Rozumiem, wystawił mu piłkę do strzału.
Najpierw trzeba otworzyć, potem złapać, napiąć, krok do przodu i... O! A! A! O! O! O!
<laughs> Najwyraźniej jestem wszechstronnym geniuszem. Usłyszę w końcu jakieś pochwały?
Wspaniałe! Hurley, to było niesamowite!
He, no pewnie, podobało się. Ten strzał nazywa się Turbo Tsunami.
Ten cały Hurley Kane jest nawet niczego sobie.
Chyba tak. Jest całkiem niezły.
Ale lepiej uważaj. Chłopaki z wysp są czasem niebezpieczni.
Hmm?
Trzeba przyznać, że rzeczywiście szybko się uczy.
Tak, ma świetne, naturalne wyczucie równowagi. Pewnie byłby dobry w każdej dyscyplinie.
A to jego turbo tsunami to faktycznie niezwykły strzał.
O mały włos bym zapomniał. Prawie udało ci się opanować pięść sprawiedliwości.
O?
Niedługo będziesz w tym mistrzem.
Tak, zaskoczył mnie ten jego strzał.
Widzę, że ten chłopak dał ci troszeczkę do myślenia.
O?
Jest ktoś w domu? Siema! Przepraszam za najście.
Hurley?
Przyniosłem mały prezent, który złowiłem specjalnie dla was.
Świetnie! Wielkie dzięki. Ale pycha!
Się wie, jedzcie póki świeże.
Wielkie dzięki, Hurley.
Wygląda fantastycznie!
Mm, nie ma to jak sushi z rekina!
Ostre to wasabi!
Nałożyłeś mu całe? Wracaj tutaj!
<laughs> Przezabawna z was ekipa. A w ogóle to skąd jesteście?
Z gimnazjum Raimona. Wygraliśmy turniej strefy futbolu, ale ty pewnie o tym nie słyszałeś.
A nawet na pewno nie.
<laughs>
Wielkie dzięki, Hurley.
Za co?
Dzięki tobie nareszcie udało nam się wykonać motyli trans.
Więc mnie też chyba powinnaś podziękować.
Super. Cieszę się, dziewczyny, że mogłem wam pomóc. <laughs>
Dzięki.
A, a tak z ciekawości, chodzisz tu do szkoły?
Nie, przyjeżdżam tu tylko, żeby surfować. Mieszkam i uczę się na Okinawie.
Serio? A ile masz lat?
Piętnaście.
Nie powiedziałabym. Tori jest nad wyraz dojrzała jak na swój wiek i... A co się stało? Co takiego powiedziałam?
Więc jesteś w pierwszej klasie liceum? Tego się nie spodziewaliśmy.
E, mój wiek to jakiś problem? E,
Żaden problem. Bardzo cię przepraszam. Nie sądziłem po prostu, że jesteś od nas sporo starszy, ale to żaden problem. Nie przejmuj się, nie było tematu.
Ty też się nie przejmuj, młody. Spoko oko Maroko, luzik bluzik i ogólnie puśćmy to z prądem. Nie ma o czym mówić.
O, dziękuję.
Serio, ziomuś, w porównaniu z oceanem ta sytuacja to naprawdę błahostka. Kapujesz?
O... <laughs> mm. Cieszę się, że mogłem cię poznać. Dziękuję.
Wdechę!
Zjem jeszcze trochę.
Piłka nożna?
Kurs Okinawa, tak?
Tak! Już do ciebie płyniemy, Axel.
Proszę, proszę.
Co więc robimy w tej sytuacji?
Myślę, że nadeszła pora, żeby wyciągnąć konkretne wnioski. Czas zemsty jest bliski.
Nareszcie dotarliśmy na Okinawę i nie zgadniecie! Zaczniemy poszukiwania płomiennego napastnika! Co? Ej, ale niezły numer, to ty? Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy! Płomienny napastnik! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska na zlecenie T V P A B C. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Krzysztof Pieszak. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewakosz-Czerwiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.